Dzisiaj gościmy w murach Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego. Odbyła się kolejna debata z cyklu Prostata na lata. Dzięki uprzejmości pana marszałka i całego Departamentu Wydziału Zdrowia była możliwa bardzo merytoryczna i fantastyczna debata, dyskusja na temat profilaktyki nowotworu prostaty, ale także też zagadnień z, te, z tej dziedziny epidemiologii. Gościli również znakomici goście, konsultanci wojewódzcy z zakresu urologii, onkologii klinicznej, a także radioterapii, również Narodowy Fundusz Zdrowia, oddział wojewódzki. Myślę, że zaowocuje tym te spotkanie, a także działania, które chcemy podjąć w przyszłości razem z samorządem, fantastycznymi akcjami skierowanymi właśnie do mężczyzn. Wszystko po to, żeby podnieść tą świadomość, podnieść tą wiedzę na temat tego nowotworu, a tym samym zwiększyć wykrywalność, no i uratować wiele ludzkich istnień, tym sobie, sobie, a także naszym partnerom, współpracownikom z samorządu bardzo, bardzo życzę.